Najlepsza przyjaciółka. Część druga.
Sulfus spending the whole day with Raph?
Siarkus spędza dzień z Raf.
I wonder if he'll be able to behave as he's been ordered to.
Ciekawe, czy będzie robił to, co mu kazano.
Have we taken enough precautions?
Czy zachowaliśmy ostrożność?
What do you mean?
To znaczy?
I'm speaking about Selfus and Raph.
Mówię o Siarkusie i Raf. Nie powinni spacerować po mieście jak para ziemskich dzieciaków.
They shouldn't be waltzing around the city as if they were just two normal human kids.
On the contrary, it's perfect for our plan.
Jest idealnie.
Solfus will ignore Raph.
Siarkus będzie ignorował Raf.
You're that confident? Do you really think that that little devil is going to obey our orders?
Na pewno? Myślisz, że posłucha naszych rozkazów? Tak, nie bój się.
He'll do it. Don't worry.
Wie, jakie poniesie konsekwencje, jeśli tego nie zrobi.
He knows very well what the consequences will be if he disobeys our wishes. Disaster.
Hey, Alexander, thanks so much for walking me home.
Dzięki, Alku, że mnie odprowadziłeś.
No problem. You're my best friend, right?
Jesteś moją przyjaciółką.
What a pain this Alexander boy turned out to be.
Ale nudziarz, kiedy sobie pójdzie?
When is he going to leave?
Chcę wypróbować projekcję.
I want to try projection mode, and it would be better if Lily were alone.
Niech Lilka zostanie sama.
Huh?
Hmm.
Calling Angel Sweet. Are you there, hun?
Łakotko, jesteś tam?
Oh, yes, sure.
Tak.
I suppose Lily isn't the only one attracted to Alexander.
Nie tylko Lilce Alek wpadł w oko.
What are you trying to
Co ty
<laughs>
say?
mówisz?
That you have a crush on that terrestrial boy, don't you?
Zabujałaś się w tym człowieku.
Me?
Ja?
What do you mean?
Coś ty.
Are you crazy?
Oszalałaś. To niezgodne z zasadami.
Falling in love with an earthly one is... is against the rules.
I co z tego?
So what? I think the rules they put us on are made to be broken.
Zasady są po to, by je łamać.
Let me listen in on those two.
Posłucham ich.
You know, I really think I can trust you.
Wiem, że mogę ci ufać.
What I mean is, I find you incredibly sensitive and so intelligent.
Jesteś wrażliwa i mądra.
What is he trying to tell me?
Co mi chce powiedzieć?
Oh, my heart is pounding with excitement.
Serce wali jak oszalałe.
Blah, totally uncool.
Beznadzieja.
Be quiet and just listen.
Milcz i słuchaj.
You know, I've been meaning to ask you something.
Chciałem cię o coś prosić.
That's it.
W końcu poprosi, żebym została jego dziewczyną.
Finally, he wants to ask me to be his girlfriend.
Could you help me figure out how to ask Gloria for a
Pomożesz mi
Huh?
date?
zaprosić Glorię na randkę?
Huh? <laughs> The joke is totally on you and Lily.
A to dobre. Lubi kogoś innego.
He likes someone else.
You like Gloria?
Lubisz Glorię?
Mm-hmm.
But why didn't you tell me that before?
Dlaczego nic nie mówiłeś?
It's just that I'm shy, you know?
Jestem nieśmiały.
Huh?
But if you'd be willing to help me...
Pomożesz mi?
Yeah, how?
Jak?
No, I don't know.
Nie wiem.
But I do.
Ale ja wiem.
Time to inspire Lily to do a good deed.
Namówię Lilkę do dobrego uczynku.
Butterfly, activate the projection mode!
Motylku, aktywuj projekcję.
Mm. Words, phrases, thoughts, it's my angelic mission to give you good advice, understand and listen.
Słowa, zdania, myśli. W tej anielskiej misji szepczę ci do ucha, więc skup się i słuchaj.
Wow, I am...
Jestem mała.
Miniature.
Look who's talking.
I kto to mówi?
You shrunk down too.
Też się skurczyłaś.
So is this what they call projection mode?
I to jest ta cała projekcja?
What did you expect, a red carpet?
Spodziewałaś się czerwonego dywanu?
The important thing is now Lily can hear our voices.
Ważne, że Lilka może nas słyszeć.
Then I think it's time for us to give it a try.
Spróbujmy.
Huh? Hey, wait for me!
Zaczekaj na mnie.
What do you say?
To co?
Will you help me with Gloria?
Pomożesz mi?
I can't believe it.
Nie do wiary.
He actually wants me to help him get a different girl.
Mam mu zdobyć inną dziewczynę.
But doesn't he understand that I like him?
Nie rozumie, że to ja go lubię?
Well, sorry, I wouldn't know how.
Nie wiem jak.
Tell him no. Just because he's your friend doesn't mean you have to stifle your true feelings.
Odmów. Nie rezygnuj z uczuć tylko dlatego, że jest twoim przyjacielem.
Huh?
No, you have to help him.
Musisz mu pomóc.
He is your friend.
To twój przyjaciel.
You should ask where Gloria usually likes to go, so Alexander can invite her out to the right place.
Spytaj Glorię, dokąd lubi chodzić. Alek zaprosi ją wtedy w odpowiednie miejsce.
Go on, cooperate.
Huh?
What?
Co?
I thought I heard something, but maybe it was just in my head.
Coś słyszałam, ale to...
It works!
tylko myśli.
And now it's time for me to put it to work.
Działa. Do roboty.
Ask Gloria where she likes to go and tell Alexander the opposite.
Spytaj Glorię, dokąd lubi chodzić, a potem powiedz Alkowi co innego.
That way he'll end up making a total fool of himself to her, and then he'll come straight back to you.
Wygłupi się i wpadnie prosto w twoje ramiona.
Don't do it, Lily.
Nie rób tego. Alek potrzebuje twojej pomocy.
Alexander is your friend and he needs your help. You can't betray him like that now.
Nie możesz go zdradzić.
Let's see. I could ask Gloria what places she likes to go to.
Mogę spytać Glorię, dokąd lubi chodzić.
And that information will help me...
W czym mi to pomoże?
How?
So you'll have a
Huh?
Będziesz wiedział, dokąd ją zaprosić.
good idea of where to take her, dummy.
Oh, yeah, right.
Faktycznie.
Ah. Yes! She listened to me!
Posłuchała mnie.
Are you sure about that?
Jesteś pewna?
You heard it yourself. She said she would ask Gloria where she likes to go.
Powiedziała, że spyta Glorię, dokąd lubi chodzić.
She certainly did say that.
Owszem, ale zobaczymy, co zrobi z tą informacją.
But let's wait and see what she does with the information.
We've been walking for hours in silence.
Tak długo idziemy w milczeniu. O co chodzi?
What's the matter, Sophus? All of a sudden you find me completely unlikable?
Nagle przestałeś mnie lubić?
I have to think of
Hmm.
Muszę coś wymyślić.
something. Raph is very clever.
Raf jest sprytna.
If this carries on, she'll start to suspect something.
Zacznie coś podejrzewać.
Enough! I'm tired of walking around aimlessly without a destination.
Mam dość bezsensownego włóczenia się. Chodźmy do galerii.
Why don't we go to the mall?
But it's full of stores.
Tam jest mnóstwo sklepów, a my nie mamy kasy.
And we don't have any money.
It's part of our personification.
Na tym polega personifikacja.
Our terrestrial family has no money, so that means we don't get to have any money either.
Nasza ziemska rodzina nie ma pieniędzy, więc my też.
What can we do without spending a dime?
To co robimy?
Hmm, let's go to the park.
Chodźmy do parku.
Admission is free, and it's green.
Nie trzeba płacić za wejście, jest zielono i nie ma spalin.
And then at least we won't be walking around in the pollution, right?
Better than nothing.
Lepsze niż nic.
Hmm.
Hello? How are you doing?
Tu Lilka, jest Gloria?
This is Lily Liu. Is Gloria there? I'm really curious to see what happens.
Ciekawe, co się stanie.
Just you wait and see. Lily will listen to me.
Czekaj, Lilka mnie posłucha.
Hi, Lily. What can I do for you?
Cześć, Lilko, co tam?
Um, how are you doing, Gloria?
Jak się masz?
I was wondering, what do you do with your free time?
Zastanawiałam się, co robisz w wolnym czasie.
Uh? In what sense?
To znaczy?
I mean, where do you like to go out for fun?
Dokąd chodzisz dla zabawy?
Well, I like to go to the shopping mall to buy clothes, but there is one thing I love above all else.
Do sklepu, na zakupy. Ale jest coś, co lubię najbardziej.
Interesting.
Ciekawe co?
What could that be? The movies. I could just spend hours there.
Kino. Mogę w nim spędzać wiele godzin.
But why are you asking me all this?
A czemu pytasz?
Now what do I say?
I co teraz?
Tell her the truth. Explain that Alexander would like to ask her out and...
Wyjaśnij, że Alek chce ją zaprosić na randkę.
If you tell Gloria that, then He'll end up with her, and then you'll have absolutely no shot with him.
Kiedy skończą razem, a ty nie będziesz miała żadnych szans.
You can't interrupt me. We're supposed to speak to her one at a time.
Nie przerywaj. Mamy mówić po kolei.
Lily, did you hear me?
Lilko, słyszałaś?
I asked you a question. Why do you care where I spend my free time?
Pytam, czemu interesuje cię, gdzie spędzam wolny czas.
Um, I was asking because I was hoping we could hang out together sometime.
Kiedyś możemy się umówić, ja też lubię kino.
You know, I love to go to the movies. Uh, well, oh, great.
Świetnie.
Let's do it.
To cześć.
Bye. Yay, she did it. She made up a lie.
Skłamała.
Because you cheated, but this is not
To jeszcze nie koniec.
What do you mean?
over.
Dlaczego?
Maybe Lily didn't say the truth cause...
Może nie powiedziała prawdy, bo chciała chronić Alka.
because she... she wanted to protect Alexander.
<laughs>
To najgłupsza rzecz, jaką słyszałam.
That's the ditziest thing you've ever said to me, sweet. <laughs> Oh!
Hey, it's not ditzy!
Wcale nie.
Ah! You attacked me. You violated the veto.
Zaatakowałaś mnie, pogwałciłaś kodeks.
You clearly didn't pay attention in class. The veto doesn't count in projection mode.
Nie słyszałaś? W projekcji kodeks nie obowiązuje.
Mm. Oh, it's like that?
Ach tak.
Then it's on.
Pomysł z parkiem nie był taki głupi.
Actually, coming to the park wasn't such a bad idea.
Yeah.
Tak.
He treats me like a stranger.
Zachowuje się jak obcy.
Why? What happened to the promise we made to each other?
Czemu? Co z obietnicą, jaką sobie złożyliśmy?
Is it possible he's forgotten about it?
Zapomniał o niej?
There's so many things I want to tell you, Raph, but if I do, those two blackmailers will hurt your mother.
Jest tyle rzeczy, które chcę ci powiedzieć, ale wtedy skrzywdzą twoją matkę.
Why am I so surprised?
Czemu się dziwię?
Sophus is a devil.
Siarkus to diabeł.
He's used to lying about anything.
Jest nauczony kłamać. Może to, co wydarzyło się między nami, też było kłamstwem?
Maybe everything that happened between us was all just a big lie. Hmm.
I know you're thinking that I've forgotten about you, but it isn't true.
Myślisz, że o tobie zapomniałem, ale to nieprawda.
If only you knew what I feel for you.
Gdybyś wiedziała, co do ciebie czuję.
Ow! Ah! Ah! How dare you touch my beautiful hair?
Jak śmiesz dotykać moich włosów?
That's a laugh. You mean that ugly red yarn that grows on your head?
Tych ohydnych czerwonych strąków?
You touch my hair, I'll rip yours out.
Dotknij ich, a wyrwę ci twoje.
Double fly!
Lustrzane skrzydła.
Take that and that and that, that!
A masz.
No! My beautiful clothes!
Moje śliczne ubranie.
No! I'll show you!
Teraz ci pokażę.
Sound fly!
Dźwięk o skrzydła.
Oh, it's terrible! I can't take it!
Straszne, wyjesz jak syrena.
You sound like a screeching cat!
And now for my favorite song.
A to moja ulubiona piosenka.
Huh? I think someone's at the door.
Ktoś przyszedł.
Who could that be?
Ciekawe kto.
Alexander, what a pleasure.
Alek, witaj, chodź.
Come on in.
It's Alexander!
To Alek, co on tu robi?
What's he doing here? Yeah, why is he here?
Właśnie.
Hmm.
Lily, it's me, Alex.
Lilko, to ja.
Huh? What a surprise!
Co za niespodzianka.
Come, come in. Hmm?
You see, I was wondering if you got to speak with Gloria.
Zastanawiałem się, czy rozmawiałaś z Glorią.
He's in a hurry. He must be really smitten with that girl, Gloria.
Śpieszy mu się do Glorii.
And now, <laughs> we'll see what Lily decided to do.
Zobaczymy, co postanowiła Lilka.
She'll do the right thing.
Postąpi właściwie.
Tell the truth, Lily.
Powiedz prawdę. Nie widzisz, że Alek kocha Glorię?
Can't you see that Alexander is in love with Gloria?
That's why you have to lie.
Dlatego musisz skłamać.
If those two go out, they'll become a couple, and then it's likely Alexander won't even give you the time of day after that.
Kiedy zostaną parą, nie będziecie się widywać.
Um, yes.
Tak, rozmawiałam z nią.
In fact, I did talk to her.
Oh, right. She told the truth.
Powiedziała prawdę.
Really?
Serio? I co?
What did she tell you?
Um, nothing.
Nic.
Nothing?
Nic?
I hate to tell you, I'm not really friends with Gloria, so we didn't talk much.
Nie przyjaźnię się z Glorią, więc nie rozmawiałyśmy długo.
Sorry, but I can't help you, Alex.
Przykro mi, ale nie pomogę ci.
There's nothing more to tell you.
Yes, I won!
Wygrałam.
The picture on Lily's book started to scowl.
Lilka ze zdjęcia zaczyna się marszczyć.
Of course, Kabale. The earthly one has done the wrong thing.
To znaczy, że istota ludzka zrobiła coś złego.
And so her photograph will reflect her moral transformation.
Zdjęcie pokazuje, że się zmienia.
Yes, exactly.
Właśnie. Gratulacje.
Congratulations, we won this round.
Wygraliśmy tę rundę.
Hooray! Us devils rule!
Jesteśmy górą.
Us?
My?
I didn't realize you did anything, Gas.
Nie wiedziałam, że coś zrobiłeś.
You have to admit I helped you with my cheerleading.
Pomogłem ci dopingowaniem.
Yeah!
I lost.